87 zł kosztują te słuchawki. Kupiłem te słuchawki w Action w sklepie, nie? I tak się nazywają. I powiem tak, że cena jest 87 coś, no to jest nie taka duża cena, a brzmią bardzo fajnie, są basy, są wysokie i coś <laughs> słyszne. No, prezentują się bardzo ładnie, bardzo łatwy. No, mają kilku trybów i jestem bardzo zadowolony tym, że tryb noise reduction, to jest obniżenie szumu, jest bardzo fajny, kiedy nawet wsiadłem w samochód, jechałem i silnika prawie nie było słyszne. No i teraz piszę dźwięk przez te słuchawki. Mam nadzieję, że słyszycie mnie, odbieracie mnie. <laughs> No i słuchajcie, całkiem taki fajny zakup, nie? I to nawet można podłączyć pod komputer, pod telefon w tym samym czasie. No i na dwa urządzenia, łączenie, no takie rzeczy. No a teraz za niedługo zaczniemy drukować i kontynuować z 3D drukiem. Pozdrawiam.